Ven, Señor Jesús, Maranatha. Ven, Señor Jesús.
Bardzo bogata w treść jest ta Ewangelia, którą słyszymy dzisiaj w czasie liturgii. Opowiada o natrętnej wdowie, która przychodzi do sędziego, sędziego, który z Bogiem się nie liczy, nie liczy się także z ludźmi, ale ta wdowa przychodzi do niego i bardzo pokornie prosi go: obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Po pierwsze, to uderzające jest taka prostota tej prośby. Warto zapytać samego siebie, ja się sam muszę siebie samego zapytać, czy ja umiem jeszcze w ten sposób prosić Boga, z taką prostotą, z taką otwartością, tak wprost, obroń mnie, pomóż mi. Wiecie, chyba najtrudniejsze w tej Ewangelii jest to, żebyśmy, każdy z nas indywidualnie, ale też my jako Kościół, spróbowali rozpoznać się w tej właśnie wdowie, która jakby w tym świecie jest jakby bezsilna. To znaczy wdowa w tym świecie semickim potrzebowała rzeczywiście pomocy, nie miała utrzymania, była zdana na innych, potrzebowała tej obrony. Rzeczywiście świat nie troszczył się o takie wdowy. Potrzebowała tego sędziego, który stanąłby w jej obronie. Pytanie tylko, czy my w Kościele, czy każdy z nas indywidualnie potrafimy się uznać jako takich, którzy są wobec tego świata trochę bezbronni. No bo zwróćmy uwagę, czym tak naprawdę Kościół dysponuje? Nie ma ani armii, ani wpływów, ani jakiegoś wielkiego znaczenia tak naprawdę już dzisiaj na kształtowanie się społeczeństwa. Tak naprawdę nie ma. Czym dysponujemy? Prostymi znakami. Sakramenty, słowo. Tak? I wołamy do Boga, tak jak ta wdowa, obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Czy to jest najtrudniejsze w tej Ewangelii, żeby zgodzić się na to, że to wdową jestem ja i ty, że to wdową jest Kościół, który jedyny tak naprawdę, co może zrobić w konfrontacji z całą siłą, potęgą, czy czasem brutalnością tego świata, może mu wołać do Boga, obroń mnie przed moim przeciwnikiem. I może to robić natrętnie. Tylko że do tego potrzeba wielkiej dawki pewnej pokory. Trzeba świadomości swojej własnej kruchości. Potrzebujemy my wszyscy uwolnić się z takiego myślenia, że jesteśmy potężni, mocni, że siłą coś jesteśmy w stanie wskórać. To, czego dzisiaj potrzebujemy, to dobrze by się w naszych sercach dzisiaj zrodziło, to to wołanie tej wdowy. Obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Jakkolwiek ten przeciwnik ma na imię, jakiekolwiek imię nosi, czy to jest jakaś sytuacja trudna, czy to jest jakiś konflikt, czy to jest jakieś poczucie niesprawiedliwości, które z którejkolwiek strony naszego życia nas dotyka.
Ale spróbujmy wydobyć z siebie to wołanie, tą świadomość własnej kruchości, własnej bezsilności wobec wielu wyzwań, ale niech ta bezsilność, ta kruchość przerodzi się w to wołanie tej wdowy. Panie, obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Niech to wołanie wzbudzi w nas pewną ufność, również to, że Pan Bóg szybko przyjdzie nam z pomocą, że weźmie nas w obronę i że to się naprawdę stanie w imię Jego miłości do każdego człowieka, do Ciebie i do mnie.
Veni Domine, Maranatha, Cito veni, Maranatha. Veni Domine, Maranatha.